Siemanko, tutaj PychaMan i to jest odcinek, który mógłby się wydawać smutny, ale nie, nie będzie on smutny, na pewno nie będzie smutny. Mogę powiedzieć, że to będzie początek czegoś jeszcze lepszego, dlatego że teraz y, mam zamiar zamknąć ten kanał, tak, zamknąć ten kanał i rozpoczynam pracę na nowym kanale, na, na kanale Crazy Turret, na którym będę głównie wrzucał WOTA, może jakieś Urban Exploringi. Na razie mam nadzieję, że, że super wszystko pójdzie z WOtem, nawet jestem pewny i obiecuję wam, wszystko będzie dobrze. Dobrze wszystko pójdzie, jest zaplanowane, będą filmy regularnie wrzucane, już mam dużo filmów zrobionych, także no, zapraszam na mój kanał Crazy Turret, linki oczywiście w opisie. No i co? Mogę się tylko z wami pożegnać, podziękować wam za, te, za ten czas y, z wami spędzony, no i zapraszać na kolejne przygody na nowym kanale. No także żegnam się z wami już jako Crazy Turret, siemka.